Oto krótki poradnik, jak mieć gówniane zdrowie. Krok pierwszy. Nie bierz odpowiedzialności za swoje zdrowie. Jak będziesz miał zawał, to zabiorą cię do lekarza, dadzą leki i będzie git. Nie rób badań profilaktycznych, nie bierz do siebie tego głupiego gadania, że trzeba się zdrowo odżywiać, uprawiać aktywność fizyczną czy spać codziennie po osiem godzin. Ty tego nie robisz, przecież na razie jest git. A jak coś się stanie, to lekarze cię wyleczą. Od tego są. Krok drugi. Unikaj światła słonecznego. Staraj się, aby twój organizm nigdy nie wiedział, jaka jest pora dnia. W dzień siedź w ciemnym pomieszczeniu, a w nocy miej zapalone wszystkie światła i najlepiej przez cały czas patrz się na jasne ekrany. Dzięki temu rozregulujesz swój rytm dobowy i nie będziesz musiał chodzić spać w tych samych godzinach, bo codziennie będziesz zmęczony o innej porze. Krok trzeci. Nie subskrybuj tego kanału. Krok czwarty. Stosuj suplementy ponad nawyki. Nie możesz zasnąć? Jebnij melatoninkę. Duży stres? Ashwagandha. Słaba odporność? Witamina C. Zawsze wybieraj łatwiejsze rozwiązanie. Spanie regularnie osiem godzin, nieużywanie telefonu przed snem, regularna aktywność fizyczna. Wiemy, że to pomaga diametralnie bardziej niż jakikolwiek suplement, ale komu by się chciało o to dbać. Krok piąty. Jak najczęściej zmieniaj swój stan świadomości. Używaj popularnych substancji codziennie w każdej chwili gorszego samopoczucia. Szlugi pomogą ci się skupić, energetyk pobudzi cię do działania, drink poprawi samopoczucie, a blunt cię rozluźni. Korzystaj z tych substancji jak najczęściej, żeby nie musieć trwać w tym zwykłym, nudnym stanie świadomości. To w końcu w nim czujesz się źle. Nie szukaj pomocy, nie rozmawiaj o tym z innymi, nie rób nic, żeby go poprawić. Po co, skoro możesz po prostu go zmienić używkami? sześć. Zostań w domu. Jeśli ktoś cię gdzieś zaprasza, odmawiaj, bo pewnie nie będzie ci się chciało wychodzić. Nie bądź osobą, którą można po prostu spotkać na mieście. Nie dawaj innym okazji, żeby cię oceniali. Jedzenie i zakupy zamawiaj online. Zamknij się na nowe informacje, nowych ludzi i nowe doświadczenia. Twój mózg boi się nieznanego, więc nie ma sensu go do tego zmuszać. Co dobrego mogłoby z tego wyniknąć? Znalazłbyś nowe hobby, poznał miłość swojego życia. Daj algorytmom w twoich mediach społecznościowych podrzucać ci tylko takie treści, z którymi się zgadzasz oraz te, z którymi się nie zgadzasz, z negatywnymi komentarzami. Pozwól swojemu światopoglądowi się zawężać i unikaj kontaktów z kimkolwiek o innych poglądach. Homo sapiens przecież nie jest stworzeniem społecznym i nie potrzebuje innych ludzi do prawidłowego funkcjonowania. Witaminy ci wystarczą. Po co masz jeść owoce i warzywa, skoro możesz wziąć multiwitaminy i załatwić całe zapotrzebowanie jedną tabletką? Wiemy, że jedząc minimum czterysta gramów owoców i warzyw dziennie, wydłużamy swoje życie i poprawiamy zdrowie, ale nie wiemy, czy suplementacja bez jedzenia daje te same efekty, więc dobrze jak sprawdzisz to na sobie, w imię nauki.
Siłownia jest tylko dla kulturystów i sportowców. Jeśli nie jesteś jednym z nich, to nie masz po co tam chodzić. Nie używając mięśni, będziesz ich mieć coraz mniej, a to jest ekonomiczne, bo tkanka mięśniowa zużywa sporo energii i im mniej będziesz jej mieć, tym mniej kalorii będziesz musiał jeść na co dzień, żeby przeżyć. Jeśli ktoś ci powie, że trening siłowy to lepsze samopoczucie, dłuższe życie, większa pewność siebie, lepszy sen, metabolizm, odporność, zdrowsze organy, silniejsze stawy, gęstsze kości, większa atrakcyjność, mniejsze ryzyko chorób układu krążenia, demencji, nie słuchaj go, to bzdury. Lepiej być słabym i pozwolić ciału rozpadać się naturalnie z wiekiem. Dzięki temu na starość nie będziesz musiał chodzić ani podnosić ciężkich rzeczy. Będzie wygodniej, bo ktoś będzie cię nosił. Nie słuchaj dietetyków w tym, co jeść. Słuchaj influencerów. Najlepsze porady żywieniowe zawsze pochodzą od influencerów niezwiązanych z dietetyką. To dzięki temu, że im nauka nie wyprała mózgu, oni sami znaleźli najlepszą dietę. Najlepiej sprawdzają się te najbardziej ekstremalne, typu tylko mięso, tylko owoce albo pięciodniowe posty co miesiąc. Na pewno nie jest tak, że po prostu wkręcili sobie, że to działa, a tobie się to wyświetla, bo jest kontrowersyjne. Stosując się do tych porad, zapewnisz sobie gówniane zdrowie.